Witam Państwa w poradniku dolny śląsk kropka org kropka p l. W tym odcinku omówimy temat dodawania i edycji zdjęć. Zaprezentuję Państwu, jak prawidłowo dodać zdjęcie oraz jak je edytować. W tym celu przygotowałem jedno zdjęcie ze swoich zbiorów oraz jego pomniejszoną kopię. Jak widać na zdjęciu, przedstawia ono hotel asystenta przy ulicy Pasteura. Jednak dodam zdjęcie do nieprawidłowej lokalizacji z nieprawidłowym opisem i datą, tak aby móc to wszystko później poprawić poprzez edycję. Zatem dodajmy zdjęcie nie do obiektu, a do ulicy Pasteura. Przechodzimy w takim razie do ulicy Pasteura. Na stronie obiektu oraz stronie ulicy w górnej części widzimy kilka guzików. Nas interesuje przy dodawaniu zdjęć guzik Dodaj zdjęcie. Naciskamy. E, pojawia nam się nowe okno, tak zwany formularz dodawania edycji zdjęć. Jest tu kilka pól, które będziemy musieli wypełnić. E, za-, więc zacznijmy. Wpierw wybierzmy plik. Wybieramy tutaj pomniejszoną kopię. Następnie określamy, czy chcemy, aby data została wczytana z danych E X I F, bądź też sami określimy datę, kiedy zdjęcie zostało wykonane. Na przykład piątego lutego. Przechodząc dalej, mamy tutaj pole opisu, które musimy wypełnić. Celowo wpiszę nieprawidłowe informacje. Następnie zaznaczam, że jestem autorem tego zdjęcia. Przechodzimy zatem na dół i naciskamy zapisz. Naciskamy na nasze zdjęcie i otwiera nam się już, e, zdjęcie prawidłowo dodane na serwerze. Jednakże posiada ono kilka mankamentów. Po pierwsze, rozmiar zdjęcia jest nieprawidłowy. Posiada ono tysiąc pikseli na dłuższym boku. Dla zdjęć współczesnych zalecamy minimum tysiąc dwieście pikseli. Po drugie, opis, e, zdjęcia jest niepoprawny i zawiera błędy. Po trzecie, data wykonania zdjęcia jest nieprawidłowa. Z danych E X I F widzimy, że zostało zrobione dziewiętnastego marca dwa tysiące dziesiątego roku, a tutaj podany jest piątego luty. Następną rzeczą jest sprawa przypisania. Zdjęcie przedstawia konkretny budynek, hotel asystenta, a nie ulicę. Zatem będziemy musieli przepisać zdjęcie z ulicy do obiektu. Zacznijmy od rozmiaru. W tym celu musimy przygotować kolejną kopię już o prawidłowym rozmiarze. Tak jak wcześniej wspominałem, tysiąc dwieście pikseli minimum na dłuższym boku.
Przechodzimy z powrotem na stronę zdjęcia. W górnym lewym rogu mamy tutaj kilka opcji. Nas interesuje guzik Edycja. Naciskamy go i otwiera nam się edytor zdjęcia. Wpierw wybieramy plik, który chcemy podmienić. Tutaj jest to plik o prawidłowym już rozmiarze. Następnie naciskamy, aby datę wybr-, wczytało, system wczytał datę z danych E X I F. Kolejną rzeczą jest opis. Poprawiamy go. Następnie, e, wybieramy, czy chcemy, aby zdjęcie posiadało logo i podpis. Kiedy wszystkie tutaj warunki zostały spełnione, naciskamy guzik Zapisz. System już zapisał informację, więc naciskamy na zdjęcie. Wczytało nam się już zdjęcie z poprawionymi, e, parametrami. Rozmiar jest już OK, opis tak samo, data odpowiada rzeczywistości. Zatem możemy przejść do ostatniej rzeczy w edycji, czyli zmiany przypisania. Aby zmienić przypisanie, wpierw musimy znać prawidłowy numer I D obiektu, do którego chcemy przypisać zdjęcie. W tym celu przejdźmy na stronę hotelu asystenta. Numer I D znajduje się tutaj w lewym rogu. Zaznaczamy go i naciskamy kopiuj. Następnie przechodzimy do, na stronę zdjęcia. Ponownie wchodzimy na pole edycja i interesuje nas tutaj, tutaj górny, y, rząd, tak zwany, y, lista przypisań. Wpisujemy numer I D, którego nas interesuje. O, już wyszukiwarka znalazła, że to jest hotel asystenta. I następnie naciskamy połącz. W tabeli przypisań widzimy teraz, że zdjęcie jest jednocześnie przypisane do hotelu i do ulicy. Jako że ulicy nie ma za dużo na zdjęcia, na zdjęciu, odłączamy ją i teraz, y, zdjęcie przypisane jest tylko do hotelu. Zamykamy okno i odświeżamy zdjęcie. Widzimy, że już jest ono prawidłowo przypisane do hotelu asystenta. Dziękuję za uwagę.